Czas na drugą część filmu o tym pięknym Icomie I D pięćdziesiąt dwa. W pierwszej części pokazywałem, jak sobie radzi w łącznościach analogowych na przemienniku F M Link. Link do filmu macie u góry. No a teraz spróbuję łączności cyfrowej. Przyznam się Wam, że już zrobiłem pierwszą łączność w D-Starze przed chwilą. Nie sądziłem, że mi się to uda, więc nie nagrałem tego po prostu. Spróbuję to powtórzyć. Tu mam zaprogramowany przemiennik D-Starowy na Świętym Krzyżu i żeby do niego się dostać, trzeba wejść w ustawienia i wprowadzić odpowiednie ustawienia. <laughs> Wejść w ustawienia i wprowadzić odpowiednie ustawienia. No bardzo po polsku. Ustawienia dotyczące D-Stara. Oczywiście musimy w radiu ustawić swój znak i musimy wejść w menu, a następnie w opcję Call Sign i tutaj ustawić te cztery opcje. Ostatnia to jest mój znak oczywiście. To są znaki przemiennika. Trzeba je ustawić w ten sposób. Tutaj musi być znamiennik przemiennika, spacja B i w drugiej pozycji znamiennik przemiennika, spacja G. Natomiast tutaj wpisujemy albo znak osoby, którą wołamy, bo można też tak to zrobić. Jeszcze tego nie robiłem, prawdę mówiąc. Albo wpisujemy trzy razy C Q i wtedy możemy robić wywołanie ogólne. No ja spróbuję teraz to powtórzyć. Wywołam kolegę, z którym rozmawiałem przed chwilą. Zobaczymy, czy się zgłosi. Jak nie, to zawołam znowu wywołanie ogólne. Mam je podłączone w tej chwili do anteny stacjonarnej. Jak widać grubym przewodem C N T czterysta do mojej X trzysta antenki. Później zrobię drugą łączność, ale z tej antenki małej. Czyli wyjdę na zewnątrz, zamontuję małą antenę i zobaczymy, czy będzie jakaś różnica w jakości. Najpierw spróbuję zawołać Klaudiusza, z którym przed chwilą rozmawiałem, może jeszcze jest na słuchu. S Q sześć, Karol, Maria, Maria, S Q siedem, Stefan Ewa.
S Q sześć K M M odpowiada ponownie.
No witam Cię, Klaudiuszu. Wiesz co? Mam taką prośbę do Ciebie, czy się zgodzisz? Nagrywam test tego radia, o którym Ci mówiłem, I D pięćdziesiąt dwa Icoma, na mój kanał na YouTubie. No i chciałem sobie nagrać taką przykładową łączność, żeby pokazać, jak to radio się sprawuje w D-Starze. I powiedz mi, co ty na to, czy nie masz nic przeciwko, żeby wystąpić w takim nagraniu. Cóż, mikrofon do ciebie, S Q sześć K M M, S Q siedem S E.
No to S Q sześć K M M. Jeżeli to nie będzie trwało więcej jak pięć minut, to możemy taką łączność demonstracyjną zrobić do publikacji, nie ma żadnego problemu, bardzo proszę.
No to super. Ja sobie w tej chwili, tak jak przed chwilą rozmawialiśmy, podłączyłem to radio do anteny zewnętrznej. No i tak jak wcześniej raport dla Ciebie to jest pięć dziewięć na full. Bardzo ładnie to słychać. Jeszcze jakbyś mi mógł też powtórzyć raport, a później wyjdę z tym radiem na zewnątrz i zobaczymy, czy przy antenie takiej małej będzie jakaś różnica, jeśli, jeśli, jeśli będziesz miał jeszcze chwilę czasu. To nie zajmie więcej niż pięć minut. Także mikrofon do Ciebie i poproszę o raport. S Q sześć K M M, S Q siedem S E.
Okej, to Stefan Quebec sześć Karol Maria Maria. Generalnie na piątkę koniec tej relacji była zdigitalizowana i wycięta, więc nie wiem, czy jest to wina jakiejś małej mocy czy anteny zewnętrznej. No ale generalnie, generalnie idzie to dosyć poprawnie. Tak jak mówiłem, poza, poza tą końcówką, która została wycięta. A reszta, reszta jest ok. Także proszę bardzo, S Q siedem Stefan Ewa, S Q sześć K M M.
No to super, może coś z przemiennikiem się dzieje, nie wiem, nie wiem. E, dobra, to w takim razie ja tym odepnę sobie teraz to radio od anteny zewnętrznej, wyjdę na zewnątrz i spróbuję Cię zawołać też przez przemiennik, ale z anteny wbudowanej w radio. Także odezwę się za może minutę, dwie do Ciebie, ok?
No tu Stefan Quebec sześć Karol Maria Maria, tak, nie ma problemu, czekam.
No to dzięki i do usłyszenia za chwilę. Te same ustawienia, tylko antena mała. S Q sześć Karol Maria Maria, S Q siedem Stefan Ewa. No, chyba nie otwieram przemiennika już teraz. Ciekawa sprawa. S Q sześć Karol Maria Maria, S Q siedem Stefan Ewa. Zobaczmy, jak w tym miejscu słychać przemiennik F M linkowy S R siedem K I, który jest w tym samym miejscu, na tej samej lokalizacji.
Maria Wanda, e, Jadwiga Wanda Maria, J W M.
No powiem,
E,
powiem, że bez rewelacji, ponieważ pod domem nie mogłem otworzyć przemiennika destarowego na Świętym Krzyżu. Przyjechałem w to miejsce, w którym byłem, gdy nagrywałem pierwszą część tego filmu o tym oto radiu, gdy łączyłem się z przemiennikiem F M linkowym na Świętym Krzyżu. Tam gdzieś za mną widać Kielce i górki. Myślę, że tu widać. Otwieram przemiennik F M linkowy na Świętym Krzyżu na full. Nie będę robił łączności, bo już robiłem, ale przełączę się teraz na przemiennik D-starowy, też na Świętym Krzyżu i spróbuję kogoś zawołać. Zobaczymy, czy tym razem się uda.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne S Q siedem Stefan Ewa.
W Berlinie na piątkę cię odbieram. Tu Dorota Ludwik Trójka, Ewa Maria Ksawery.
Super, bardzo dziękuję. Moje imię Andrzej, nagrywam taki test na mój kanał na YouTubie. Test radia ICOM I D pięćdziesiąt dwa. Łączę się teraz z przemiennikiem na Świętym Krzyżu. Jestem w odległości około czterdziestu kilometrów od niego, a nadaję z takiej małej antenki dziesięciocentymetrowej właśnie na tym ICOMie. Bardzo Ci dziękuję za raport, no i do usłyszenia. Wszystkiego dobrego.
Super, druga korespondencja również doleciała bardzo dobrze. Moje imię Paweł. Yy, także pozdrawiam i udanych łączności. Tu Dorota Ludwik Trójka, Ewa Maria Ksawery.
No i tak właśnie brzmi D-Star. Tak jak powiedziałem, jestem w odległości czterdziestu kilometrów od przemiennika. Antenka malutka, moc pięć watów, także da się. U mnie między domami po prostu troszkę ten sygnał był zasłonięty przez zabudowania i dlatego się nie udało. No to dobra, wracam do domu i nagram podsumowanie. Co tu dużo mówić? Powiem, że radio jest bardzo fajne, wygodne, wyświetlacz jest czytelny zarówno w pomieszczeniu, jak i na zewnątrz w słońcu. Nawet nieźle to widać. Jest bardzo duży. No, radio w ogóle jest fajne takie, dobrze się trzyma w dłoni. Tutaj te elementy są gumowe, więc, więc nie ma możliwości, żeby się wyślizgnęło. Byłem bardzo ciekaw, jaka będzie jakość dźwięku w tej cyfrowej technologii D-Star, bo nie miałem jeszcze z tym styczności. Zrobiłem dwie łączności wczoraj właśnie na antenie stacjonarnej i dzisiaj przed chwilą na tej oto małej antence. Obie łączności przez przemiennik na Świętym Krzyżu. W mojej takiej subiektywnej ocenie jakość dźwięku D-Star jest lepsza niż D M R i porównałbym ją do jakości C cztery F M, czyli tego standardu, który jest w ręcznych, no i nie tylko ręcznych Yaesu, na przykład w tym Yaesu F T jeden D, który kiedyś miałem. Myślę, że właśnie C cztery F M i D-Star są takie przyjemniejsze dla ucha. Barwa dźwięku tych, tych modów jest przyjemniejsza dla ucha niż barwa dźwięku D M R. Ale to jest moje subiektywne odczucie. Oczywiście Wy możecie mieć inne. Zresztą bardzo jestem ciekaw, jakie są Wasze odczucia. Zaraz po zakończeniu tego filmu dokleję jeszcze na końcu nagrania z karty, z karty umieszczonej w tym radiu, ponieważ nagrywarka w tym radiu nagrywa wszystkie Wszystkie łączności, więc posłuchacie sobie, jak to słychać nie przez głośnik, bo głośniczek jednak zawsze troszkę tam tej jakości zabiera, tym bardziej, że jest nieduży, tylko bezpośrednio z pliku dźwiękowego nagranego z odbiornika tego radia. To by było na tyle. Dziękuję bardzo. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Ja jeszcze prawdopodobnie tego ICOMa będę miał no jeden, może dwa dni na testach, a potem go oddaję Michałowi S Q siedem N S N, który mi go pożyczył. Dziękuję bardzo. I dziękuję za oglądanie. Piszcie komentarze. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Cześć, pokój i dobro.
Okej, to Stefan Quebec sześć, Karol Maria Maria. Generalnie na piątkę koniec tej relacji była zdigitalizowana i wycięta, więc nie wiem, czy jest to wina jakiejś małej mocy czy anteny zewnętrznej. No ale generalnie, generalnie idzie to dosyć poprawnie. Tak jak mówiłem, poza, poza tą końcówką, która została wycięta. A resztę, resztę jest ok. Także proszę bardzo, S Q siedem Stefan Ewa, S Q sześć K M M.
Super, druga korespondencja również doleciała bardzo dobrze. Moje imię Paweł. Yy, także pozdrawiam i udanych łączności. Tu Dorota Ludwik Trójka, Ewa Maria Ksawery.